Ponad 70 zawodników wzięło udział w pierwszych otwartych mistrzostwach Kasinki Małej i Kasiny Wielkiej w biegach narciarskich.
Choć jest dużo tych podbiegów, ale bardzo dobrze się jeździ.
Jak oceniasz te trasy?
Trasa była dobrze przygotowana, dobrze była ubita, szybko, dobrze się jeździło.
Asia, jak ci się tutaj biegło?
Dobrze, pod górę trochę było gorzej, ale jakoś dobiegłam.
Startowali i młodzi, i starzy. Wynik sportowy był mniej ważny, liczyła się dobra zabawa.
50 lat w tym roku skończyłem niedawno, przebiegłem i po 30 latach jestem znowu na starcie i strasznie się cieszę, że mogłem tu uczestniczyć i pokazać tym wszystkim młodym, młodzieży, że można.
Córki leciały za mną i tata, dasz radę, tata, dasz radę.
No i rzeczywiście doping pomógł.
No doping pomógł, no chociaż nie udało się bez jakiejś wywrotki też to zrobić, no ale jako tako dobiegłem, no jestem szczęśliwy, że przebiegłem tą trasę.
Zawody odbyły się u stóp góry Lubogoszcz na malowniczych trasach. Najmłodsi startowali na dystansie 1 km, a najstarsi na dystansie 2,5 km. Zmaganiom narciarzy towarzyszyła piękna i słoneczna pogoda i mróz. Nie przeszkadzał on jednak nikomu, bo na mecie czekała ciepła herbata i smażona kiełbaska oraz coś słodkiego.
Ciężko było w okolicach drugiego kilometra.
Które miejsce?
Trzecie.
No i jesteś zadowolony z tego wyniku?
Tak.
Który odcinek trasy był taki najbardziej dla Ciebie trudny, wymagający?
Tak gdzieś koło drugiego kilometra było najbardziej stromo i źle się biegło, no ale jakoś dobiegłem. Pierwsze miejsce jednak jest.
Dla wszystkich uczestników, którzy w tych zawodach udział wzięli, organizatorzy przewidzieli atrakcyjne nagrody, które ufundowało Ministerstwo Sportu oraz Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego.
Każda inicjatywa, która jest podejmowana na rzecz dzieci, dla dzieci, jest inicjatywą wspaniałą, bo to przyniesie efekty, owoce w przyszłości.
Tutaj trasy wspaniałe, pogoda dziś dopisuje, impreza wyśmienita, młodzież zadowolona. Myślę, że wszystko jest co potrzebne.
Małe, skromne otwarcie, dobry początek jest zrobiony. Natomiast też mam na uwadze inne trasy, które już funkcjonują wokół Mogielicy, gdzie już od 3 lat wspólnie z samorządami okolicznych miejscowości udało się coś takiego zorganizować.
Organizatorzy tych zawodów mają nadzieję, że to nie pierwsza tego typu impreza. Już rozpoczęli przygotowania do tej, która odbędzie się w roku olimpijskim.
To, że przyszły dzieci z rodzicami, to znaczy, że jest tak zapotrzebowanie na taką imprezę i myślę, że udało się nam wyjść na koniec sezonu zimowego naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców.
Tą imprezą również chcieli docenić wysiłek Justyny Kowalczyk, która właśnie w niedzielę odebrała czwartą w swojej karierze kryształową kulę w biegach narciarskich.
Są to pierwsze zawody o mistrzostwo Kasinki Małej, Kasiny Wielkiej, albo odwrotnie Kasiny Wielkiej i Kasinki Małej. No bardzo się cieszę, że to się udało na terenie Kasiny Wielkiej. Wiadomo, Kasina Wielka kojarzy się ze sportami zimowymi, a przede wszystkim z biegami. Dzięki komu to wiemy, dzięki Justynie. Pogoda nam dopisała, ludzie dopisali, tylko się cieszyć i bić brawo.
Józef Budacz, TV28.